Jest to jakiś tam poligon do testowania, są to jakieś nowe rozgrywki. Ja generalnie osobiście, tak jak dla mnie, to jest to no, no naprawdę fa fajna, fa, fa, fajna rozgrywka. Yy, Młodzi zawodnicy mogą się sprawdzać, yy, mają gdzie jeździć, a no nie oszukujmy się, bardzo ważne są, są zawody, bo samym treningiem yy, za dużo się nie osiąga, tak? Zawody, zawody, zawody muszą być. Wtedy zawodnicy jakby są w takich w stresowych sytuacjach i wtedy wiadomo, czy ktoś będzie jakimś tam zawodnikiem.
Jest to pozytywne rozstrzygnięcie, bo nie da się ukryć, że ci chłopacy, kończąc wiek juniora, nie mieliby też gdzie startować, a jest gro chłopaków, co, co no, jakąś tam nadzieją w klubach żyje się, nie, że coś w, w każdej chwili może wypalić.
Te rozgrywki dają szansę wielu młodym zawodnikom, o których zupełnie się w Polsce nie słyszało, na starty tutaj na naszych torach. My mamy drużynę zupełnie nieznanych zawodników, ale mamy tak, mamy zawodnika ze Słowenii, mamy z Austrii, ze Słowacji, z takich y, kierunków bardzo, że tak powiem, w żużlu egzotycznych. Ale, ale są to zawodnicy, którzy w innych, nie, w innych realiach nie mieliby szansy startu y, tutaj w Polsce.
Stawiamy, powiedzmy, na wyłonienie dla nas takiego zawodnika U dwadzieścia cztery. Tym niemniej wygranie ligi też jest jakby naszym celem, priorytetem.
Generalnie my podchodzimy do tych rozgrywek w sposób taki, żeby zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało, także my to wszystko wychodzi w tej chwili w praniu. U nas na pozycji, że tak powiem, rezerwowego jest w tej chwili właśnie zawodnik z tej drużyny, bo na początku był to Mateusz Tudzież, teraz jest Fraser Bowles, także w tej chwili się to sprawdza. Młodzieży, tej młodzieży brakuje jeszcze takiego bycia ekstraligowego, ale tutaj sobie dobrze radzą.
Dać trzeba im szansę, no i to rzeczywiście wprowadzenie T U dwadzieścia cztery jest pozytywne.